Minęła godzina 19.30. Rozpoczynamy główny program informacyjny Telewizji Polskiej. Zbigniew Łuczyński, zapraszam. Poszukiwanie rakiety zakończone.
Myślę, że gdyby spadło, to pewnie by mówili.
I polityczne oceny.
Szybka informacja z małym opóźnieniem. Tak powinno być. To jest modelowa reakcja z podręcznika.
Nie mamy zamiaru wykorzystywać tego typu incydentów do walki z polskim rządem.
Mam takie odczucia déjà vu, a to znaczy przypominam te czasy komuny.
Filmy zakazane.
Myślałem, że to mamy już z głowy. Powtarzać te błędy, no to jest takie trochę żenujące.
Wyśmiewają mnie. Zrobili też mema z moim zdjęciem.
Telefon na wagę życia.
Potrzebują takiej szybkiej pomocy i szybkiej interwencji.
Nie znaleziono nic, co mogłoby zagrażać mieszkańcom Lubelszczyzny, informuje Dowództwo Operacyjne Rodzajów Sił Zbrojnych.